Rozpoczęliśmy rokowania nad układem zbiorowym pracy obejmującym trzy domy pomocy społecznej w Bydgoszczy. Mam tu na myśli D P S Jesień Życia, D P S Promień Życia i D P S Słoneczko. Wszystkie te trzy domy pomocy społecznej są w gestii prezydenta miasta Bydgoszczy. Jest to pewien nasz sukces. Udało nam się przygotować wspólnie z wszystkimi funkcjonującymi organizacjami związkowymi w tych D P S-ach projekt takiego układu zbiorowego pracy. No i jesteśmy, tak jak mówiłem, już po pierwszym spotkaniu, na którym pan wiceprezydent Jan Szopiński przedstawił tutaj no, swoje zastrzeżenia co do, można powiedzieć, tego projektu. W najbliższym czasie postaramy również tutaj wspólnie z organizacjami, z naszymi prawnikami ustosunkować się właśnie do tych zastrzeżeń, które przedstawiła strona reprezentująca miasto.